Witaj w module poświęconym naprawie zespołów i podzespołów pojazdów samochodowych. Opowiem Ci o najczęściej występujących uszkodzeniach układu jezdnego. Za własności trakcyjne i komfort jazdy samochodu odpowiedzialny jest układ jezdny. Jego głównym zadaniem jest precyzyjne prowadzenie kół podczas jazdy. Koła pojazdu obracają się z różnymi prędkościami, wykonują pionowe ruchy w górę i w dół, także w czasie hamowania, przyspieszania i pokonywania zakrętów działają ogromne siły, z którymi układ jezdny musi sobie poradzić. Układ jezdny składa się z zawieszenia kół przednich i tylnych, kół z ogumieniem. Jego częścią jest także układ hamulcowy, kierowniczy oraz niektóre elementy układu napędowego. Uszkodzeniu w układzie zawieszenia mogą ulec resory piórowe, pęknięcia piór, uszkodzenia obejm piór i strzemion mocujących resor, luzy między sworzeniem a tuleją ucha resoru, resory sprężynowe, uszkodzenia zwojów sprężyn oraz śrub mocujących sprężyny do wahacza, wahacze, skrzywienia, pęknięcia, uszkodzenia sworznia kulistego, uszkodzenia elementów metalowo-gumowych, drążki reakcyjne, luzy w połączeniach sworzniowych, uszkodzenia nakrętki, stabilizatory, skrzywienia, pęknięcia, uszkodzenie elementów mocujących. Aby poszerzyć wiedzę, jak naprawić poszczególne elementy układu jezdnego, zapoznaj się ze skryptem. Zachęcam do aktywnego uczestnictwa w pozostałych częściach modułu.